No nie, jeszcze chodzi uwiecznione.
Za daleko. I to jest
Z tego się uda coś.
jest.
Jest jego, ale tutaj akurat nie kupię.
Na Mazowieckiej często był wystawiany. W związku.
Ten lód będzie tu stał?
To fajne, to fajne.
Chyba tak.
To dajcie niżej.
Bo to ostatnia wystawa, którą
Jeszcze niżej. Mareczku, bo wtedy jest decyzja, nie?
O Boże.
Albo dajesz wyżej pod kątem, albo dajesz prosto w ten sposób.
Ja wiem. Ale to już lubię naprawdę.
Co myślisz? Zobacz.
Prawy róg niżej chyba.
Oj, tamten prawie jest
Prawy niżej, tak jest.
Weź rozwiąż się jeszcze raz, zawiąż, wiesz?
Jest
Jednak chyba malarstwo jest niższe.
ogromna. Kto chce kombinezon, Dori, czy koszulkę?
Nie, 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 chodźmy zobaczyć.
Poczekajcie jeszcze. To musi być powoli, Dori.
Gdzie?
Dziurę kopać. Tak.
Że robimy w ogóle dziury na wysokości twarzy, mniej więcej na tej wysokości, na przestrzał.
Aha, czyli...
To nie mojej twarzy.
Ale ja jestem za wysoka.
Kopiemy.
Ale czyli kopiemy się
Tu, na wysokości piersi.
Mojej nie będzie na przestrzeń.
wysoka.
Marku, czy one mają mieć kształt piersi?
Tutaj, ma być dziura.
O Boże! Nie.
No. Wiedziałam, jak się ubrać.
Jest jaka dziura, Chryste!
O, o.
Ej, to ja mam taką małą. Głowa nie.
Większego narzędzia?
Dobrze, dobrze,
Masz tak najmniejsze.
No.
dobrze. A, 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 a. A.
No i słusznie.
No. Mała dziura, jak mała dziura się czuje, jak mała dziura się czuje. Dobrze, dobrze.
Już się robi coraz większa.
Ogromna matka. Ma jeszcze coś
Marek, zobacz!
Nie jest. Ej,
Ojej, najdłuższa dziura. Najdłuższa dziura tutaj jest.
No ja
Nie jest. A, to jest niesamowite.
Wszystkie śmieci zostawiamy.
Marku, Marku, i to, i co to zostaje, tak?
Tak, wszystkie śmieci zostawiamy. To jest jak gdyby część tej akcji.
Do jutra, tak?
I jutro, jeżeli ktoś będzie chciał kontynuować, to sobie może dalej skrobać. Kreacją jest przestrzeń, a nie materia.
No dobra,
Kreacja polega nie na dodawaniu, tylko na odejmowaniu, nie? Tak jak w rzeźbie z kamienia, gdzie się ujmuje. A tutaj jak gdyby samą formą jest dziura.
Halo?
O, cio, mocno, cio. Cio, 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 tak.
Dobra, przekopałam się.
Wielka dziura. Dwie dziury, o!
I tam jest aż do
Aha, no jest, tak. A, i ten prześwit kiedy nastąpił?
Dawno. Jakbyście gadali.
Dawno, czyli pominąłem. Przepraszam bardzo. Pokaż prześwit. Jest prześwit, super, jest, tak.
Ty? Daj mi młotek.
A tutaj jak?
Gdzie?
A? No, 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 o, to, tak. No, no. Jest, jest, jest.
Jest!
Dobrze. No jeszcze trochę, jeszcze trochę.
Jak to nie?
A, jest! Jest! Mamy dziurę!
Jest, gdzie jest dziura? Gdzie jest dziura?
Jest, jest!
Jest!
Jest, gdzie jest dziura?
Gdzie?
Jest dziura, jest. Jest. Jeszcze trochę, jeszcze trochę. Marku, Marku, co teraz? Co teraz powiedz, co teraz?
Na dzisiaj kończymy akcję, jutro może publiczność kontynuować.
Czyli dzisiaj to już po prostu jest cel, tak? Na dzisiaj, tak?
Tak, tak. A jutro zobaczymy, co się stanie. Jeżeli ludzie będą chcieli się zaangażować na wernisażu, to każdy będzie mógł wejść do tego pomieszczenia i się wyżyć, trochę podziałać.
Uważaj, Maja.
Rozumiem, rozumiem.
Dobra, dawaj.
Dobrze. Dobrze, dobrze. Co to jest nóż w wodzie? Nie, nóż w murze. Nie, nóż w styropianie.
Jesteś tutaj. Dobra, tak.
Dawid, co ty myślisz o tym, powiedz? Ty wiele rzeczy widziałeś różnych tego typu, prawda?
To jest, to wiesz, bardzo spontaniczna akcja,
Tak.
świetna energia.
Świetna energia, tak.
Świetna energia, no i nadzieja, że będzie kontynuowane, bo to
Tak. Jeszcze, jeszcze.
Tak, bo...
Dobrze.
Jest, jest, już zaczyna.
To jest ofiara, ofiara na ołtarzu sztuki.
Michał ucieka. Uciekam.
Uwaga, uwaga.
Bo już widzę świat.
część tej pracy zostaje na niej, wiesz,
Tak, tak. Dobra, jest.
jakby po pewnym
Tak.
Stałaby się częścią.
momencie by się stała częścią i jakby nie można było rozróżnić.
Dobra, pogłębiamy. Chodź tu, Marek, z tym aparatem. Marek! Wiktoria! Wiktoria!
Wiktoria, brawo, brawo.
Dorota Wiktoria Gorczyca.
Pokaż, pokaż Wiktoria jeszcze, pokaż, pokaż. Pokaż, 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 pokaż.
Pokaż Wiktorię.
Jest, jest Wiktoria, jest.
Kwiatki. Jak ma być stworzenie świata?
Tworzenie świata, stworzenie.
Pięknie.
Przez te wszystkie kanały.
No pogłębiajcie, pogłębiajcie, tak jest.
Światło przenika.
No! Zobacz, tu dziura, tam dziura.
Tu. Tu dziura, tam dziura, tu jest dziura. Tu jest łapa, nagrywam ją.
No to świetnie.
Łapa jest, druga łapa, jest łapa.
O, a tu taka symetryczna dziurka.
Tutaj jest dziura, ta. Marek, powiedz, czy jesteś zadowolony z dziur?
Jestem bardzo zadowolony.
Jak oceniasz te dziury?
Bardzo dobrze.
Ale jak myślisz, dlaczego one się różnią? Dlaczego one się różnią, powiedz?
No myślę, że każda osoba, która tutaj pracowała, ma inną energię.
Myślisz, że typ osobowości jest tutaj bardzo widoczny poprzez dziury.
Tak, tak myślę, że właśnie tu się przedstawił.
Czyli temperament, osobowość, cechy emocjonalne, psychiczne w dziurach wychodzą.
Pokazuje swoją prawdziwe wychodzą.
Chodzi serca.
Ja pierwsza zauważyłam.
Zobacz, Matysiu. <laughs> Wiesz co, nie da się.